Zamówiłem właśnie ten telefon. A nie pierdzielony jakiś baran. Nie lubię baranka. I dobra, właśnie już zamówiłem telefon. A w dzisiejszym odcinku sobie pokażę, jak zrobić z laptopa z komputera stacjonarny. To jest bardzo prosty pomysł. Bardzo prosty pomysł, po prostu podłączasz monitor i laptopa masz. <coughs> Przepraszam. <coughs> A właśnie szkoła się zaczęła, więc nie mam tyle czasu, żeby nagrać. Więc będę nagrywać co tydzień, weekendy. Trudno. Właśnie egzaminy będą, to jeszcze mniej będę nagrywać niestety, ale jakoś się postaram. Tak? No, dobra. Musimy mieć monitor, kabel łączący z komputerem, z laptopem na przykład. I musimy mieć, nie wiem, czy warto mieć wejście takie, wiesz, jak się to mówi, wejście, no, dobra. I zaraz pokażę, jak skonfigurować w Windowsie 8.1 i jak, żeby, wiesz, zamykając laptopa nie przejdzie w tryb uśpienia. Pokażę. To jest właśnie monitor, jak widzicie. Widać tutaj kable. To są właśnie jeszcze do laptopa nie są podłączone. Ok, tutaj mamy laptopka. A, tak wygląda. To jest USB do tego. O, myszki bezprzewodowej i klawiatury bezprzewodowej. Ok, to mamy. To jest do monitora, wejście. Wiadomo, że każde laptopy mają, prawie wszystkie laptopy mają takie właśnie wejście, czy HDMI. Mój laptop nie ma HDMI, bo to nie jest super nowoczesny laptop. Tak? I więc podłączamy sobie, podłączamy zasilacz i uruchamiamy. Ok, właśnie już mamy przygotowany zasilacz do laptopa. Tak? Przede wszystkim, żeby nie zepsuć baterii i żeby zwiększyć dłuższą żywotność baterii, wyciągamy. No po co nie, strata pieniędzy nie, na baterię. Wyciągamy baterię, odkładamy sobie, przykrywamy folią na później. Dobra, mamy wyciągniętą baterię. W niektórych laptopach niestety no, mogą wyskoczyć, że nie włączy się laptop. Dobra, mamy wszystko podłączone i teraz trzeba podłączyć do zasilania. Bezpiecznie podłączyć. Monitor jest włączony. Podłączamy sobie i musimy wchodzić w ustawienie, żeby nie zamknąć, żeby laptop nie zamknąć. Jak zamkniesz laptopa, to wiesz, przechodzi w tryb uśpienia, tak? No widzisz. To więc sobie zrobimy tak i musimy skonfigurować kartę graficznej w laptopie, która będzie pozwalała właśnie, żeby Dużą rozdzielność i wysoką jakość obrazu, tak? Bo mój laptop właśnie, mówiłem w tamtym odcinku, że ten laptop ma Intel Atom, tak? Intel Atomy no to są słabe, no wiadomo. Ale to są takie, to są laptopy, jak się to mówi, zintegrowaną kartą graficzną mają. Tak? Wszystko jest zintegrowane, wszystko. To nie jak mój stacjonarny komputer, który właśnie ma kartę graficzną już wmontowaną i że możesz też zmienić, tak? Dobra, już nie będziemy dużo mówić, bo strata czasu. Okej, mamy tutaj podłączone, włączamy monitor i włączamy laptopa. Dobra, podłączone jest, teraz musimy uruchomić laptopa. O, tylko monitor jest włączony, dobra, włączony. Tylko tak, żeby wiesz. No musimy poczekać, nie? Takie właśnie adaptery można kupić w sklepie nawet Media Expert za 5 zł. No, takie 10 czy 5 zł. A, proszę cię. Widać, jak się włączyło. Dobra, zobaczcie, jak zamykam nawet laptopa, nie przechodzi w tryb uśpienia. Jak to, dlaczego? Jak to zrobiłem? Zaraz opowiem wszystko. Dobra, tak wygląda właśnie Windows 8.1 w laptopie. To jest właśnie na monitorze. Wchodzimy tutaj w kartę graficzną. Klikamy właściwości karty graficznej. Wchodzimy w właściwości grafiki. Musimy poczekać, bo tu jeszcze to jest wolny laptop. Ok. I tu macie wszystko pokazane. Monitor, no monitor. Monitor. Wszystko skonfigurowane, tak? Jeżeli was nie podoba brzydkie, to możemy sobie ustawić rozdzielność albo nawet odświeżenie. Ok. Wszystko ok. Dobra, anuluj. Czekaj, czekaj, nie wiem. Dobra. Ok, wszystko się zmieniło. Wszystko tak muszę, brak odpowiedzi, cholera. Dobra, zaraz włączymy i pokażę was, jak zrobić, żeby nie był tryb uśpienia. Wchodzimy tak. Opcje zasilania. Zasilania. Wchodzimy tutaj. O! Na wysoka wydajność, żeby zwiększyć częstotliwość procesora. Tak? Wybierz momenty wyłączania ekranu. Nigdy. Wszystko na nigdy. Nigdy, tak? Ok. Zaawansowane ustawienia zasilania. Dobra, to chyba wszystko ok. Musimy tu wyjść. Dobra. Zmienię momenty przejścia w tryb uśpienia. O. Jak widać, że tutaj nic nie ma, że nie przechodzi w tryb uśpienia, tak? Ok, tutaj mamy wszystko. Pokazałem. I tutaj wybierz skutek zamknięcia pokrywy. Klikamy tutaj, że tutaj jak na przykład po zamknięciu W zamknięciu pokrywy naciskamy na nic nie rób. Tak? To wtedy nic nie zrobi. Ok. Jeżeli odcinek był przydatny i był bardzo świetny, dajcie lajka w górę. Im więcej lajków, to damy filmy z pozdrowieniami. To postarajcie się. Proszę cię nie hejtować mnie, bo bardzo mi przykro, jak robicie. Dobra? No, zaczynajcie. Patrzcie, co robię. Jak się staram. Dobra? No, na razie ziomki. Pozdrowienia. Bye.